Witajcie w kolejnym odcinku specjalnym podcastu Marketing ludzkim głosem. Jeżeli tak jak ja wierzysz, że skuteczna komunikacja powinna opierać się na wzajemnym zrozumieniu i pokornym przyznawaniu się do niewiedzy, dobrze trafiłeś. Marketing ludzkim głosem to podcast, w którym wraz z moimi gośćmi poruszam tematykę marketingu, internetu i biznesu językiem zrozumiałym dla każdego. Zapraszam. Łukasz Wołek. Tym razem na początku chciałem Was zaprosić do grupy na Facebooku, grupę, która się nazywa Marketing ludzkim głosem. No i dzisiaj moim gościem jest po raz drugi Łukasz Wala. Cześć Łukasz.
Cześć Łukasz.
To nie jest pierwszy podcast z imiennikiem, bo pierwszy podcast <laughs> był tydzień temu, czyli drugi podcast z moim imiennikiem. Łukasz jest digital managerem w grupie Maspex Wadowice. Wadowice około pięćdziesiąt kilometrów od Krakowa. Powiedz mi w takim razie, czym się w tym momencie zajmujesz? <laughs> Bo zaczęliśmy od, w poprzednim odcinku o tym, czym się zajmowałeś na początku, a teraz osiem lat, ponad osiem lat w Maspexie.
Tak, tak, już ponad osiem lat. No obecnie dbam o to na co dzień, aby nasze marki, a z każdym rokiem jest ich coraz więcej, miały najbardziej efektywną komunikację digitalową w najbardziej efektywnych mediach dopasowanych do grupy docelowej. Powiem w ten sposób.
<laughs> Okej, no. Tych mediów jest tak dużo, że można się pogubić. Co robisz, żeby się nie, żebyś się nie pogubił?
Wiesz co, ja w ogóle bardzo lubię te wszystkie takie cyfrowe media i, i gdzieś jak pojawiają się nowe, nowe, nowe nowinki, nowe, nowe właśnie media, to jestem pierwszy, żeby, żeby, żeby to badać.
Czyli jesteś tak zwanym early adopterem.
Jestem early adopterem, tak.
Tutaj wciśniemy od razu buzzera, early adopter, czyli no, osoba taka jak ty.
No dokładnie, ta, która jako pierwsza testuje nowe rzeczy, które się pojawiają, no i sprawdza ich użyteczność. Zresztą taka też jest trochę moja rola w, w Maspexie, moja, mojego zespołu, aby być na bieżąco z tymi rzeczami, które się pojawiają w cyfrowym świecie oraz sprawdzać, na ile są one użyteczne w komunikacji naszych marek.
Mhm. Mhm. Jakie narzędzie ostatnio testowałeś, czy jaki kanał komunikacji?
Na przykład testujemy nowe formy reklam, które się na przykład pojawiły ostatnio na TikToku, prawda?
Aha.
Nie było takich form typu stories, ostatnio się pojawiły i, i to były jakieś tam nasze ostatnie testy.
Mhm.
Także bardzo często to polega też na tym, że nasze testy nie wychodzą poza nasze biurka, tak? Bo zanim stwierdzimy, że rzeczywiście ta forma jest użyteczna, ma potencjał zasięgowy, bo to też jest jak gdyby istotne dla danej grupy docelowej oraz jest efektywna kosztowo, no bo trudno, żeby robić coś tylko i wyłącznie dlatego, że jest to coś nowego, jeżeli nam się to nie opłaca tego robić na przykład.
Mhm. Tak, tak.
No to sprawdzenie tego po prostu kończy się wprost na, na, na naszym zespole i, i nie wychodzi gdzieś dalej. Jakby odfiltrowujemy to w pierwszej kolejności.
Mhm. Można powiedzieć w takim razie, że wasz zespół, czy, czy twoja praca zakrawa o research and development, czyli badania i rozwój, tak?
Trochę tak, można tak powiedzieć.
Mhm. Dzisiaj bohaterem naszego podcastu jest słowo, jest skrót R T B. Jak ono jest tłumaczone, bo nie ma jednej tak naprawdę w tym momencie jednego rozwinięcia, tak?
Tak, tak, bo to, to oznacza kilka różnych, różnych terminów, natomiast każdy z, każdy z terminów oznacza coś innego tak naprawdę.
Są dwa przynajmniej.
W naszym przypadku chodzi o reason to believe, a, czyli uzasadnienie komunikatu emocjonalnego.
Mhm.
Dlaczego ktoś ma nam uwierzyć w to, co powiedzieliśmy, prawda?
Mhm.
Tak w dużym skrócie to można wytłumaczyć. No oprócz tego to jest na przykład R T B, Real-Time Bidding na przykład, prawda?
Real time bidding.
Więc zupełnie inne, inne, inne pojęcie.
Tak, i, i co jest ciekawe, że jeżeli rozmawia się w branży, na przykład jeżeli z mediowcami rozmawiasz i mediowiec ci mówi R T B, R T B, no to faktycznie trzeba mieć otwarty umysł i, i wiedzę tak naprawdę na ten temat, o którym R T B mówimy, prawda?
Tak. Tak. Dokładnie.
Jeżeli ktoś nie ma doświadczenia, to też tak naprawdę powiem ci szczerze, że to słowo R T B, ten skrót R T B był jednym z takich moich motywatorów do tego, żeby roz-, otworzyć podcast właśnie Marketing ludzkim głosem.
O.
No, bo, bo wiesz. <laughs>
No tak, oznacza parę różnych rzeczy.
Tak, tak. No. Pracujesz w Maspexie, w grupie Maspex, firmie, która nazywana jest polskim Nestle.
To Nestle jest szwajcarskim Maspexem.
Projekt... <laughs> Tak? Teraz już? Okej. Okay.
Taki żarcik.
<laughs> Projektujecie mnóstwo marek. Powiedz mi, na, jak, na którym etapie projektowania marki określa się R T B? Czy na etapie takiego laboratoryjnego tworzenia produktu, czy może na etapie projektowania marki, czy może na etapie tworzenia briefu dla agencji, briefu dotyczącego komunikacji?
Wiesz co, na różnych etapach, bo bardzo często poszukuje się tego dowodu, że jesteśmy z jakiegoś powodu lepsi od konkurencji, już tworząc produkt, czyli staramy się stworzyć taki produkt, który będzie lepszy w jakiś znaczący sposób, znaczący dla konsumenta, bo, bo jeżeli powiemy, że jesteśmy lepsi, bo coś i to coś jest zupełnie nieistotne dla tego, e, dla tego odbiorcy, no to w takim R T B można sobie co najwyżej zrobić krzywdę, tak?
Mhm.
No bo rozmywając w ogóle jakby komunikat do coś, co, co nie ma znaczenia.
Mhm.
Natomiast często marki używają takiego uzasadnienia dla komunikatu, które nie jest jakoś głęboko w produkcie, tak? Szukają go w bardzo wielu różnych miejscach. Mogą to być rzeczy, które z jednej strony są fizyczne, mogą być zakorzenione gdzieś tam w historii firmy na przykład, albo w jakiejś technologii produkcji, albo, no, albo w samym produkcie, tak, pewnie w recepturze, ale mogą to być rzeczy, które na pierwszy rzut oka nie ma, nie są tak naprawdę niczym takim fizycznym, sensownym, ale staramy się nim uzasadnić ten główny komunikat, tak? Czy na przykład możemy powiedzieć, że jesteśmy najlepsi dla twojego dziecka, ponieważ robimy e, produkty dla dzieci od dawna, tak?
Mhm.
I tutaj mówimy o tym, że skoro ktoś ma historię jakąś, no nie, mówimy od, od dawna, nie wiem, od stu lat, to znaczy, że ktoś może nam uwierzyć w to, że jesteśmy najlepsi dla twojego dziecka, prawda?
Mhm. Mhm. To zaufanie, tak?
Dokładnie.
Budujemy.
Budujemy zaufanie oparte na e, doświadczeniu, na tradycji i tak dalej, i tak dalej.
Mhm. Mhm.
To nam się wtedy buduje. Natomiast y, możemy, teraz szukam jakiegoś takiego fajnego przykładu, w którym to R T B jest wymyślone w ogóle wzięte z kosmosu, um, ale są takie przykłady, można, można znaleźć, że tak, ta, jest krystalicznie czysta woda, tak?
Mhm. Mhm.
I teraz nasza woda jest krystalicznie czysta. Co to znaczy krystalicznie czysta? No jak coś jest czyste, to jest czyste, tak?
Mhm.
A krystalicznie czyste to jest bardziej czyste niż czyste. I tutaj możemy mówić ekstremalnie krystaliczna czysta woda, prawda? I jeszcze i tak dalej, i tak dalej.
Tak, tak.
Więc staramy się wzmocnić ten komunikat, natomiast jak się nad tym zastanowisz, rozbierzesz na czynniki pierwsze, no to to jest tak wzięte trochę z takiego kosmosu, nie?
Mhm.
Znaczy nie z niczym, nic, no, nalejesz do, wodę do szklanki do jednej, do drugiej, ta jest krystaliczna, krystalicznie czysta, a ta druga jest tylko czysta i są takie same, prawda?
To w kategorii szamponów są aktywne cząsteczki.
Tak, albo proszków do prania. Ja uwielbiam reklamy proszków do prania, bo biel jest bielsza niż biel, więc <laughs> świeci po prostu, możesz oświetlać mieszkanie wypraną bielizną.
Powiedz mi, jak powinno się projektować marki, żeby ze sobą nie konkurowały, jeżeli mówimy tutaj o marce, która ma wiele podkategorii, tak?
Hmm.
Wiele subbrandów tak zwanych.
To jest strasznie dużo, dużo roboty, mówiąc zupełnie szczerze, pod kątem ułożenia strategicznego marek, kategorii produktowych, w których, w których ta marka pracuje, w której ta marka się, się sprzedaje i chce, chce, chce istnieć na rynku.
Mhm.
Gdyż jak się tego nie, nie zrobi dobrze, no to po prostu z jednej strony zajmujemy półkę produktami, które się mogą nie sprzedawać, albo wzajemnie się kanibalizować, prawda?
Mhm.
I do tego jeszcze, jeżeli ma się bardzo wiele marek, już stricte tak jak na przykład Maspex ma wiele marek w podobnych do siebie kategoriach, spełniających podobne potrzeby, no to jest to ekstremalnie trudne, żeby, żeby nie popełnić tutaj żadnego błędu. I tak naprawdę jest to ciągła praca, tak?
Mhm.
Bo nie jest tak, że raz sobie coś ustawisz, że masz na pięć lat spokój, za pięć lat nowa strategia, tylko obecnie na konsumenta wpływa tak wiele różnych komunikatów, komunikatów konkurencji, pewnych trendów, z którymi się spotyka w, w, i w ogóle to otoczenie zmienia się tak szybko, że to jest takie ciągłe przesuwanie i szukanie tego, jak ta marka może być jeszcze lepsza, jeszcze bardziej dopasowana, jeszcze bardziej zaspokajać konkretne pojawiające się nowe potrzeby, zdejmując te kategorie czy, czy, czy podkategorie produkty konkretne, które zaspokajają jakieś inne potrzeby, które gasną na przykład i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
To jest jakby cały czas robota marketingu, żeby, żeby to było na czasie po prostu.
Słuchaj, ja się spotkałem w swojej historii z wieloma briefami, w których wymienionych było po kilka R T B. Nie wiem, czy to akurat maspeksowe jakieś, ale poza maspeksowych na pewno. I teraz pytanie, jak byś do tego podszedł? To znaczy skupiać się bardziej na jednym R T B, czy komunikować od razu kilka R T B?
To zależy.
<laughs> No.
<laughs> Nie, oczywiście, to powiem tak.
No właśnie, no to od takiego strategicznego podejścia, prawda?
Zależy, co chcemy powiedzieć, co chcemy osiągnąć. No bo jeżeli mamy zupełnie nowy produkt, który zaspokaja kilka, kilka potrzeb e, i uważamy, że każda z tych potrzeb e, powinna być uzasadniona, że ten produkt zaspokaja tę konkretną potrzebę i one są różne, to możemy projektować to w sposób um, komunikacji równoległej, że ten produkt jest taki i jest taki i jest taki, prawda?
Mhm. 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 Mhm.
Bo to, to, to.
Mhm.
Ale możemy też to zaprojektować w taki sposób, że najpierw ciśniemy jeden komunikat, który mówi, że ten produkt jest taki. Jak już to zbudujemy, to mówimy, o, do tego jeszcze jest taki, prawda? I wtedy rzeczywiście wybieramy ten najważniejszy, e, najważniejsze uzasadnienie e, tego, że nasz produkt jest jak gdyby lepszy od konkurencji.
Mhm. Mhm.
E, która droga jest lepsza? Nie, nie można tego jak gdyby z góry określić bez analizy konkretnego jakby produktu.
Mhm.
Tak uważam.
No jest jeszcze taka droga, bo od zbudowania świadomości marki do zakupu mamy jeszcze fazę rozważania, prawda? Więc można tutaj te komunikaty podzielić na różne fazy, prawda? Czyli na tej fazie od unawareness do awareness, czyli od nieświadomości do świadomości, gdzie pierwszy raz konsument spotyka się z marką, komunikować jakiś taki główny R T B, tak?
Mhm. I jak najbardziej.
A powiedzmy, kiedy już rozważa, nie wiem, wyszukuje jakiejś informacji w internecie, tak, czy na produkcie można napisać, dokładnie, można napisać inne, inne komunikaty, rozwinąć to.
Na produkcie też można napisać całkiem sporo różnych rzeczy, prawda? To też bardzo zależy od, od, od kategorii produktowej, którą mamy. No bo jeżeli mówimy rzeczywiście na przykład o jakimś produkcie, który się rozważa, tak?
Mhm. Mhm.
Na, na, na przykład produkty, które się kupuje do domu, rozważa się dłużej niż te, które się kupuje na raz, teraz wypić i pójść, prawda?
Mhm.
I to powoduje, że ma się trochę więcej powodów do tego, żeby skłonić tego człowieka, że ten produkt, który kupisz do swojego domu, dla twojej rodziny i tak dalej, i tak dalej, jest taki, siaki, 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 owaki, prawda? Bo ten, który wypijesz na raz albo zjadasz na raz, po prostu ma zaspokoić tę jedną konkretną potrzebę, która się pojawia w tym momencie, prawda?
Mhm.
Czyli w tym momencie chcę, chcę się pić, to na lodówce z napojami różnymi będziesz miał napisane orzeźwiające napoje, prawda?
Mhm. Mhm. Tak.
Które będą mówiły, że te napoje orzeźwiają, bo są mokre i są z lodówki.
Pod warunkiem, że lodówka będzie włączona. Ostatnio byłem w sklepie takim lokalnym.
No właśnie.
Podchodzę, patrzę się. No jest lodówka z napojami. Pytam się gościa, czy napo- te napoje są schłodzone. A gość mi mówi, no chyba nie.
W restauracji mają obowiązek chłodzić napoje, a w sklepach nie.
Właśnie.
<laughs>
To ja właśnie też miałem taki przypadek w moim lokalnym sklepie osiedlowym, że podszedłem do sklepu i powiedziałem, że no i właśnie dotykam tej butelki piwa, akurat miałem ochotę na piwo, nie wiem, czy można mówić o piwie? Można.
Boże.
E, miałem ochotę na piwo i podchodzę, otwieram tą lodówkę, no i to piwo było cieplejsze niż gdyby, tak jakby ta lodówka grzała, tak? No i mówię, że no, czy nie włączacie lodówki, no bo jest ciepło, bo upały i tak dalej, no nie, fajnie, fajnie by było napić się zimnego piwa. A pani ekspertka mi powiedziała, że no ludzie powiedzieli, że wolą ciepłe. <laughs> I tak jakby, skoro taka jest potrzeba konsumenta, że ktoś chce się napić ciepłego piwa, no to nie miałem nic do gadania, no i wyszedłem bez piwa, ale, ale cóż, no być może ja mam inne potrzeby niż reszta konsumentów. Taki wyjątkowy jestem.
No, ludzie lubią ciepłe piwo.
<laughs> Ale ty też masz takie, takie potrzeby, że wolisz zimne, więc no, może to jest rzeczywiście jakiś ewenement.
No piwo zdecydowanie zimne. Yy, napoju się można czasami napić ciepłego, <laughs> aż tam yy, nie, nie, nie zmrożonego.
No właśnie.
W briefach pojawia się też informacja, taki podział na R T B racjonalne i emocjonalne. Trochę już o tym yy, powiedzieliśmy, natomiast yy, jaka jest różnica między racjonalnymi a emocjonalnymi? Czemu to się tak, powiedzmy, rozgranicza?
Um, powiem tak, no te emocjonalne dotyczą czegoś, co jest nienamacalne w zasadzie i dotyczy emocji, tak?
Mhm.
A e, racjonalne to jest jakiś konkret, ja tak, tak bym to nazwał.
Mhm.
Natomiast e, bardzo często w zasadzie R T B to powinna być rzecz, jakieś stwierdzenie, które jest konkretne. Bo jeżeli ktoś, jeżeli mówimy o reason to believe, to e, nie możemy, ja uważam, że powiedzenie czegoś, co jest e, takim, taką miękką rzeczą i w zasadzie nie tłumaczy wiele, emocjonalną w zasadzie, no nie, to, to, to nie jest e, powód do tego, żeby ktoś nam uwierzył, prawda?
Emocjonalną, tak? No, no. Mhm.
Natomiast tak, tak jak mówisz, czasami się, się stosuje to, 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 to emocjonalne. Natomiast komunikat często jest po prostu emocjonalny w jakiś tam sposób i on jest wzmocniony właśnie tym, tym takim twardym R T B, tak?
Mhm.
Czyli tak jak właśnie powiedziałem wcześniej, jesteśmy najlepsi dla, nasze produkty są najlepsze dla twojego dziecka, ponieważ robimy produkty dla dzieci od tam stu, stu lat na przykład, prawda?
Mhm. Mhm.
Albo y, nasz produkt jest najlepszy dla twojego dziecka, ponieważ ma czterdzieści cztery witaminy i zaspokaja sto procent dziennego zapotrzebowania na jakąś tam witaminę, prawda? I to na to mamy jakieś tam badania.
Mhm.
Albo nasz smak jest najlepszy i to jest w sumie stwierdzenie takie, jest taki statement, prawda? A y, on jest wzmocniony, uważamy tak, bo zrobiliśmy badania i siedemdziesiąt dziewięć procent powiedziało, że ten smak jest lepszy od wszystkich innych smaków, na przykład, nie wiem, napoju typu cola, prawda?
Mhm.
I, yy, i to jest jak gdyby to, to R T B, które ma skłonić tego człowieka, żeby on uwierzył w to, że ten smak jest najlepszy.
Mhm.
Prawda?
A czy współczesny konsument wierzy jeszcze influencerom?
Ja w ogóle bardzo nie lubię influencerów, e, niestety, i niestety oni e, mają coraz większą siłę.
Ale siłę oddziaływania na, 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 na społeczeństwo czy na marketerów?
Siłę oddziaływania na, na... Tak, tak. Siłę oddziaływania na społeczeństwo, niestety.
<laughs>
W ogóle to będzie, e, przepraszam, takie, takie stwierdzenie, że żyjemy w świecie, w którym jest pewien upadek autorytetów, tak? I bardzo trudno znaleźć w masowych mediach takie autorytety, które byłyby w stanie kreować w jakiś tam sposób potrzeby albo kierować bardziej ludzi na, na konkretne potrzeby, za którymi powinni podążać, prawda?
Mhm. Mhm.
Mówimy tutaj o bardzo wysokim konsumpcjonizmie oraz o tym, że influencerzy stali się pewnymi tablicami reklamowymi, kreują trendy konsumpcyjne głównie. To nie są te trendy, nie, nie sprawiają, że życie ludzkie staje się lepsze w żaden sposób.
Mhm.
Tak? To, że ktoś się wytarza w liściach w nowej kurtce jeansowej, modnej w tym roku, nie sprawia, że świat staje się lepszy, prawda?
Mhm.
I to dlatego właśnie nie lubię influencerów. Oczywiście i to, to słowo influencer z założenia dotyczy kogoś, kto w internecie, w jakiejś platformie udziela się, ma pewne grono odbiorców i prezentuje tam pewne rzeczy, pewne trendy.
Mhm.
Natomiast jest sporo twórców internetowych, którzy, których bym od tej grupy influencerów takich typowych trochę jednak oderwał.
Mhm.
I oni są popularni, mając pewien konsekwentny wizerunek, natomiast ich życie nie polega na tym, że są tablicami reklamowymi yy, dla marek, prawda?
Mhm. Mhm.
I jest sporo takich, takich znanych ludzi, natomiast właśnie ja bym ich nie nazwał influencerami wtedy, prawda?
Celebrytami?
Celebrytami trochę bardziej bym mógłbym nazwać, natomiast yy, bardziej właśnie autorytetami jakimiś.
I z takimi warto współpracować?
Uważam, że konse- konsekwentny, konsekwentna współpraca z takim, z takim autorytetem e, będzie e, na pewno dla marki bardziej, w dłuższym okresie bardziej e, korzystna.
Mhm.
Natomiast, dlatego na początku powiedziałem, że, że bardzo nie lubię influencerów, ponieważ oni bardzo łatwo i bardzo szybko, korzystając z nowoczesnych mediów, docierają do młodych ludzi po prostu.
Mhm.
I jak gdyby zastępują tą potrzebę znalezienia pewnego autorytetu, jakiegoś tam kierunku.
Mhm.
No i niestety taka osoba jak gdyby nie szuka nikogo dalej, tak? Do kogoś, do kogo trzeba dotrzeć i, e, i trzeba się trochę wysilić, żeby znaleźć taki autorytet.
Mhm. Czyli to jest takie bardzo płytkie, prawda?
Jest to bardzo płytkie, tak?
Czyli tak samo przywiązanie do produktu, który dany influencer, yy, powiedzmy, zarekomendował, może być też yy, krótkotrwałe.
No niestety tak, niestety tak.
Mhm.
Bo jeżeli mówimy o tym, że mm, in, inaczej, jeżeli mówimy o budowaniu marki, to taka marka y, nie będzie dużo fajniejsza w dłuższym okresie, jeżeli wybierzemy dwudziestu influencerów, którzy się z nią pokażą na Instagramie na jednym zdjęciu.
Mhm.
Po prostu.
Mhm.
Jeżeli e, Natomiast znajdziemy pewną osobę, która prezentuje swoim zachowaniem pewne cechy, jest stała w, w, tych, w tych zachowaniach, tak?
Mhm.
Ona konsekwentnie buduje swój wizerunek jako pewnej e, osoby, e, która ma jakieś tam cechy, prawda?
Mhm, mhm.
I mamy markę, która również chce te cechy, chce być postrzegana przez pryzmat jak gdyby tych cech, chce mieć taki wizerunek, to jeżeli zdecydujemy się na taką współpracę z takim influencerem, to być może w dłuższym okresie to rzeczywiście lepiej zas- za, zaskutkuje, e, zaprocentuje e, i uda się tej marce zbudować, jak gdyby pojechać na tym, prawda? To jest fajny przykład, moim zdaniem bardzo fajnej współpracy jest I N G z Markiem Kondradem, prawda?
Mhm. Mhm.
Oni konsekwentnie latami używają Marka Kondrada, który nie przebiera się tam w kogoś innego zupełnie, tylko jest pewną osobą o pewnej, pewnych cechach, prawda?
Mhm.
I dokładnie.
Celebrity. <laughs>
Natomiast on o tych produktach, produktach, cechach tej usługi, prawda, usługi jakiejś tam bankowej, mówi yy, w sposób, w który można mu wierzyć, prawda?
Mhm.
To nie jest jak gdyby, to nie, to nie jest, to nie jest na siłę i za chwilę nie, nie startuje w innym banku i albo w czymś zupełnie, zupełnie innym, z innej parafii i wtedy trzeba się zastanawiać, okej, czy on teraz mówi o banku, czy on o czymś innym, prawda?
Mhm. Tak. I tu się zaciera nam ta, to pojęcie celebryty z influencerem, prawda? Teraz w tym momencie, no powiedzmy, Robert Lewandowski jest celebrytą czy influencerem, mając chyba największą w tym momencie publikę na Facebooku, jeżeli chodzi o gwiazdy, o ile dobrze pamiętam.
No ja myślę, tak, tak, tak.
Celebryta czy influencer?
No myślę, że, że on jest, jest raczej celebrytą, chociaż patrząc przez pryzmat tego, ile różnych marek no, w czasach swojej świetności prowadzi, to można tutaj mówić o, o pewnych cechach takiego influencera. Natomiast wiesz, dla mnie influencer to jest ktoś, kto stara się wywrzeć jakiś wpływ i swoim zachowaniem ten wpływ stara się potwierdzić, natomiast jest to stricte nakierowane na to, żeby tę markę sprzedać, prawda?
Mhm.
I jeżeli mówimy o, o tym, jak to jest zrobione w przypadku Roberta Lewandowskiego, no to on występuje w szeregu różnych reklam, różnych produktów. Każdy z nas może wymienić szereg tutaj tych, tych, tych produktów, tych marek. Eee, pytanie, jak bardzo rzeczywiście on jest postrzegany, jeżeli te marki są postrzegane przez jego cechy, tak?
Mhm.
Bo coś czymś innym jest to, że jesteś człowiekiem sukcesu, prawda? I teraz marka chce się ogrzać w twoim świetle, po prostu. Bo też jest postrzegana jako marka dla ludzi sukcesu, na przykład.
Mhm.
I tworzysz pewną taką strukturę, którą, którą pchasz. Natomiast y, czymś innym jest zebranie kilkudziesięciu influencerów sieciowych po to, żeby z-, pokazali się swoim produktem, prawda?
Mhm.
To pewnie też zadziała w krótkim okresie na sprzedaż, bo jeżeli mówimy o tym, że szereg ludzi weźmie to do ręki i powie, że spróbuj, bo to jest fajne, świetne, no to to jest bardziej pchanie tego produktu niż w sumie budowanie marki przez cechy tego influencera, prawda?
Mhm.
No bo każdy z tych ludzi ma inne cechy, no to jakby trudno, żeby, żeby mówić tutaj o, o, o wzmacnianiu marki przez pryzmat y, tych cech.
Tak, tak.
Oni po prostu są fajni, no ta marka też jest fajna, ale każda marka jest fajna, nie?
Mhm.
Z marką.
I tutaj możemy odesłać do poprzedniego podcastu, w którym rozmawialiśmy o świadomości marki i yy, o, o takim wskaźniku yy, nie tylko top of mind, tak, tylko to, co ty mówisz, budowanie świadomości pewnych cech produktów poprzez wykorzystanie pewnych naturalnych cech danego, danego celebryty.
Tak. Cech rozpoznawalnych u tego celebryty, ale tak samo można mówić o e, na przykład współpracy z inną marką, prawda?
Mhm.
Jeżeli tylko z innej kategorii.
Mhm.
Mamy markę, która chce być bardziej zdrowa, nie? Na przykład.
Mhm.
No bo nam wyszło, że ona zdrowa nie jest, ludzie postrzegają tę markę i produkty jako coś, co jest niezdrowe, no na pewno nie dla ludzi zdrowych. No ale mamy, z badań nam wychodzi i nie trzeba na to robić badania, że ten trend zdrowotny jest coraz bardziej przez ludzi dostrzegany i, i oczekują produktów bardziej zdrowych.
Mhm.
No to to, że my zmienimy w jakiś tam sposób receptur naszego produktu, to jest jak gdyby jedno, ale teraz musimy to zakomunikować. Ale mamy markę, która ma ugruntowaną świadomość jako produktu mało zdrowego.
Mhm.
I teraz co można zrobić?
Mhm.
No można pójść do influencera, który jest kojarzony ze zdrowiem, po to, żeby nam mówił o tym, że ten produkt jest teraz zdrowy, tak?
Mhm.
Ale można też wejść na przykład we współpracę z inną marką, która z założenia jest bardziej zdrowotna i w jakiś tam sposób robić kooperację, prawda?
Mhm. Mhm. Mhm.
I w ogóle tak chodzi o to, że skoro chcemy zbudować pewien parametr emocjonalny, tak, w tym przypadku yy, na marce, to musimy zastanowić się, jakim wachlarzem różnych działań to zbudujemy.
Mhm.
I
Możemy wprowadzić produkt do aptek.
można wprowadzić produkt do aptek jak najbardziej. To jest bardzo, bardzo fajna yy, droga do tego, żeby zbudować zdrowotność produktu.
W przypadku soków ważne, żeby były lodówki w aptekach i koniecznie włączone.
<laughs> Dokładnie tak.
<laughs> Dobra, Łukasz, dziękuję Ci bardzo za, ten, za tą rozmowę.
Dzięki.
Czego Ci mogę życzyć w Maspexie?
E, o rety, trudne pytanie. Ja w Maspexie mam, mam prawie wszystko, co potrzebuję, więc życz mi po prostu tego, czego, e, czego nie mam. O, <laughs> tak tajemniczo.
<laughs> No dobra, to Ci życzę tego, czego nie masz. Dzięki, a Was zapraszam do słuchania kolejnych odcinków. Cześć!
Dzięki, cześć.